Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony GrzesztoF, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie właśnie skrzyneczkę z kolegą, jak masz na imię?
Mateusz.
Kolegą Mateuszem, wylosowałem właśnie kolegę Mateusza. No i właśnie wbiliście ładnie lajki, więc odcineczek w środę się należy oczywiście. I zgłaszajcie się dalej, zostawcie lajka. No więc kolego, proste pytanie, którą skrzyneczkę dla ciebie?
14. Bym prosił.
Kurwa, GTA!
Co ty gadasz?
No.
14 to moja ulubiona liczba, bo się 14 urodziłem, wiesz?
Co ty gadasz?
Poważnie ci mówię, dlatego wybrałem 14.
Kurde, to trafiłeś nieźle, ci powiem.
Ja pierdzielę.
No.
Akurat na GTA bana dostałem, to wiesz. <laughs>
Żeby w drugim odcinku trafić grę, no to ładnie pojechaliśmy.
Tak czułem ten Grzechu, że do mnie zadzwonisz i GTA trafię, nie?
No kurde.
Jeszcze dzisiaj tak myślałem, bo ostatnio była 13, 12, tak pomyślałem, że 14 będzie. <laughs>
Nie no dobrze, dobrze, no to GTA
Akurat 14 się urodziłem, nie? To wiesz.
oczywiście GTA się należy, nie? Więc nie spodziewałem się, że się tak skończy. A zresztą mówiłem na poprzednim odcinku, kurde,
Jak ja dobry snajper jestem, nie? Wykrakałeś, Grzechu.
że się wykraczę i będzie w drugim odcinku GTA.
<laughs>
No trudno.
Trafiłeś na mnie i widzisz. <laughs>
Moim zdaniem bardzo szybko się ten sezon skończył i dobra.
Grzechu, ja na loterii wygrać nie mogę, a GTA wygrałem, chłopie. Co tydzień, chłopie, zdrapki kupuję i nic, ani funta nie trafiłem.
Nie, dobra.
<laughs>
<laughs> Nie, no dobra, w takim razie dla ciebie jest GTA, a resztę ludzi, którzy będą chcieli brać udział w dalszych odcinkach, bo oczywiście się na tym nie skończy, tylko nie wiem, teraz będę musiał wybrać kolejną grę, więc wszystkich kolejnych uczestników zapraszam na grupę na Facebooku moją i tam zrobię ankietę, do której będziecie dodawali, jaką mogę grę na przykład w kolejnej serii, a ja sobie z tych gier wybiorę coś dla was.
Mhm.
No i to będzie chyba na tyle w tym odcineczku. Zostawcie <laughs> lajka.
Lajka w górę, <laughs> kciuka w górę.
Dokładnie. Kciuka w górę. No, dobra.
Oczywiście pozdrawiam wszystkich twoich widzów
A dziękuję bardzo, oni też cię chyba pozdrawiają.
i ciebie oczywiście.
O, jak dziękuję, nie?
Dzięki za telefon.
Proszę bardzo. Tak czy inaczej, bardzo dziękuję za ten <laughs> wspaniały odcineczek. Dobra. Trzymajcie się, moi widzowie, pamiętajcie lajki i na grupę wbijajcie, to wybierzemy kolejną grę do losowania. Dobra, trzymaj się, kolego.
No, dzięki.